Dlaczego się szczepię? No po pierwsze dla samej siebie, dla swojego zdrowia i bezpieczeństwa. Po drugie no też dla bezpieczeństwa moich najbliższych, moich pasażerów. Żebym mogła codziennie wykonywać e, swobodnie swoją pracę, e, nie martwić się, że mogę się zarazić w każdej chwili.
Dzięki szczepieniu będę mogła korzystać ze wszystkich atrakcji, które są wokół mnie, będę mogła wyjeżdżać za granicę i na tym tak naprawdę najbardziej mi zależy. No i na tym, żebym była zdrowa.
Szczepię się dlatego, żeby zapewnić bezpieczeństwo przede wszystkim sobie, rodzinie, pasażerom i żebym dobrze wykonywał swoją pracę.
Myślę, że to szczepienie jest ważne dlatego, żeby uodpornić nasze organizmy przed tym wirusem.